Poranna Loża Radiowa.
W porannym programie w studiu Radia Opole witam bardzo serdecznie Zbigniewa Kubalańcę, wicemarszałka województwa. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
A zaprosiłam pana dlatego, że oprócz tego, że zajmuje się pan jako wicemarszałek kulturą, zajmuje się pan także sportem, a w związku z tym, że mamy powiedzmy Opolanina związanego z Opolem od dawna, olimpijczyka złotego, no to marszałek teraz musi sięgnąć głęboko do kieszeni.
No to mówi samo przez się, natomiast no, sukces jest ogromny. Ja nie wierzyłem własnym oczom, jakie to było piękne i co tam się wydarzyło, bo faktycznie Dawid Tomala to...
A oglądał pan, bo to się nad ranem działo.
Oglądałem powtórkę, oczywiście nie będę tutaj kozaczył, że siedziałem całą noc, ale faktycznie jak rano wstałem, włączyłem TVN24 i zobaczyłem ten sukces, to naprawdę łezka w oku, bo nikt się nie spodziewał. To był drugi występ na takim dystansie 50 kilometrów. No, ja sobie nie przypominam w mojej historii, a starałem się sięgnąć bardzo, bardzo daleko, jeżeli chodzi o sukces tej rangi, czyli złoty medal na olimpiadzie. Nie mieliśmy takiego sukcesu jako województwo opolskie. No to tym bardziej jest chwała, duma rozpiera mnie, marszałka Buła, ale no wszystkich myślę Opolan, no bo sukces ogromny. Czekamy na pana Dawida, na jego ojca, który jest jego trenerem.
A ja mówiłam, że trzeba sięgnąć głęboko do kieszeni, dlatego że coś mu się należy od marszałka za ten sukces.
No oczywiście i nasz regulamin przewiduje za tego typu sukces, tego typu medale, ogólnie medale olimpijskie, nagrodę w wysokości 20 tysięcy złotych. Czekamy tylko i wyłącznie na wniosek AZS-u i z przyjemnością taką.
A to nie tak z automatu? To musi AZS zawnioskować?
No musi być wniosek, no musi być wniosek, ale to jest tylko i wyłącznie formalność i taka nagroda naszemu złotemu medaliście zostanie przyznana.
Ona chyba ta nagroda jeszcze nigdy nie była wypłacana, prawda? Tak jak pan powiedział, że nie było takiego sukcesu.
No nie była, no bo to sukces jest niewątpliwy i wręcz tak sobie myślę, że nawet troszeczkę 20 tysięcy to nie jest mało, ale myślę, że jak na taki sukces to faktycznie chyba nie przewidzieliśmy, bo powinno być troszeczkę, chyba troszeczkę wyżej, ale myślę, że tutaj nie o pieniądze chodzi. No to Dawid Tomala jest od wielu lat stypendystą marszałka. My go wspieramy finansowo systematycznie i myślę, że to pokazuje, jak warto inwestować w sport, jak warto nie ograniczać funduszy, bo ta piramida gdzieś tam potem na samym szczycie daje nam takie sukcesy i daje nam takie rodzynki.
Mhm.
To nie jest coś, co jest wynikiem jakiegoś łudu szczęścia. No, Dawid Tomala jest tym zawodnikiem, który od wielu, wielu lat trenował i pracował na tym sukces i każdy, kto mówi, a bo się trafiło, to nie, nie trafiło się.
Mhm.
To jest praca, to są lata wyciężonego wysiłku, który pracował na ten sukces. I cieszę się.
I 3 treningi dziennie między pracą, a media donosiły, że Dawid Tomala musiał pracować na budowie, żeby Było go stać do przygotowań do olimpiady, więc te stypendia marszałka dla sportowców troszeczkę można by też chyba wyżej.
No one nie są niskie, one nie są niskie, bo przy tych najwyższych kwotach to jest kilka tysięcy złotych miesięcznie, więc myślę, że to nie jest mało. I cieszę się, że mogliśmy wesprzeć zarówno Dawida tym stypendium, ale również innych sportowców, którzy startowali na tych olimpiadzie, ale nie tylko na olimpiadzie, bo to pokazuje, że warto latami inwestować w sport po to, aby po tych kilku latach siewu zbierać takie sukcesy. I to jest dla nas największa satysfakcja i wszystkim tym, którzy mówią, że na sport za dużo wydaje się pieniędzy, dzisiaj wytrącamy im argumenty, bo nawet w pandemii, gdzie inne samorządy musiały ciąć kwoty na wydatki na sport, ja mam to szczęście, że marszałkiem jest Andrzej Buła, który jest również sportowcem i zawsze podkreślaliśmy, że sport, jeżeli ograniczymy te wydatki, to rok braku treningów, braku wsparcia dla klubów sportowych, czy to zawodników indywidualnych, to będą straty, których nie odrobimy, więc lepiej czegoś nie wybudować, czegoś nie wyremontować, niż ograniczać te wydatki i to się sprawdza.
Doszły mnie słuchy, że szykowane jest jakieś miłe przywitanie dla naszego złotego olimpijczyka Dawida Tomali. Coś więcej możemy się dowiedzieć na ten temat?
No jesteśmy w kontakcie stałym. No dopiero co wylądował, też nie chcemy go tak od razu szarpać. Niech ochłonie, niech troszeczkę odpocznie. Różnice czasowe są dość znaczne, ale mam nadzieję, że jeszcze w tym tygodniu będziemy go mogli wspólnie z panem marszałkiem zaprosić jako gospodarze regionu do siebie, porozmawiać, żeby mógł się z nami podzielić swoimi emocjami, ale to chyba my bardziej jesteśmy chłonni tego <laughs> niż on.
Niż on.
No, to jest jego czas. Ja mu się nie dziwię, to jest jego 5 minut, to jest jego sukces i niech się tym cieszy. Jak będzie miał chwilę czasu i znajdzie, żeby skorzystać z zaproszenia, a myślę, że skorzysta, to serdecznie zapraszamy, czekamy na niego. No i chcemy celebrować jeszcze ten sukces i chcemy cieszyć się wspólnie z nim.
Przed nami jeszcze paraolimpiada. Ma pan nadzieję na to, że jeszcze będzie trzeba jakieś nagrody wypłacać olimpijczykom, paraolimpijczykom?
No, mam nadzieję, im więcej nagród, tym lepiej. W sumie mieliśmy 7 zawodników z województwa opolskiego na olimpiadzie i teraz mamy 2 paraolimpijczyków, Basię Bieganowską 1500 metrów i Bartłomiej Mróz, to jest badminton. No, trzymamy za nich kciuki, bo to też bardzo utalentowani zawodnicy, też z ogromnymi sukcesami i mam nadzieję, że również tutaj medale się posypią i również tutaj będziemy mogli ich uhonorować. My chcemy zaprosić wszystkich olimpijczyków, bo Bo każdy występ na olimpiadzie to już jest ogromny sukces, w szczególności dla nas, dla tak małego województwa, więc oczywiście Dawid jest tutaj number one, ale chcemy zorganizować spotkanie, zaprosić wszystkich olimpijczyków, bo wszyscy ci, którzy występowali, a zdobywali dobre miejsce, bo jeżeli chodzi o ciężary, to jest 7. i 10, jeżeli chodzi o rzut dyskiem, to jest 14. miejsce, więc to też są osoby, które mają jeszcze szansę powalczyć w kolejnych olimpiadach i to jest nasz kapitał sportowy.
Ja bym jeszcze na chwilę wróciła do tych pieniędzy, bo te widełki czy ta tabelka dotycząca nagród dla sportowców, którzy osiągają różne wyniki, jak dawno była ustalana? To było na początku roku, kilka lat temu?
No myślę, że parę lat temu.
To może jakaś waloryzacja by się przydała.
Tak, myślę, że parę lat temu. No tak, ale to pamiętajmy, że samorząd województwa nie jest jedynym samorządem. Jest do tego jeszcze miasto Opole, które przecież AZS Politechnika Opolska to jest klub na terenie miasta Opola, więc myślę, że pan prezydent również swoją nagrodę przyzna. Jest też nagroda Komitetu Olimpijskiego. To nie jest tak, że Urząd Marszałkowski jest jedyną instytucją, która nagrodzi pana Dawida. Tych instytucji będzie więcej, chociaż tak jak wam mówię, myślę, że dla niego te pieniądze nie są najważniejsze, chociaż sama pani podkreślała, że na ten swój sukces pracował ciężko również fizycznie, aby mieć środki na ten występ. My, tak jak mówię, no, to jest nagroda za konkretny medal, natomiast Dawida, jak i innych sportowców wspieramy systematycznie z roku na rok stypendiami sportowymi, nagrodami, dofinansowujemy ich kluby, bo przecież te kluby otrzymują co roku dotacje na swoje funkcjonowanie, więc w ramach tych dotacji mają zapewnione zawodnicy wyjazdy, mają zapewnione trenery, mają zapewnione opiekę medyczną, więc to jest taka indywidualna dla niego i mam nadzieję, że weźmie te pieniądze i po prostu pojedzie na jakieś fajne wakacje i nie będzie tych pieniędzy odkładał, bo sobie na to po prostu zasłużył.
Mówił Zbigniew Kubalańca, wicemarszałek województwa opolskiego. Dziękuję bardzo za wizytę w Radiu Opole.
Dziękuję bardzo.
Poranna Loża Radiowa.